Benjamin Graham, uważany za ojca współczesnej analizy fundamentalnej, twierdził, że inwestycja to działalność, która po wnikliwej analizie obiecuje bezpieczeństwo kapitału i satysfakcjonujący zwrot. Wszystko, co nie spełnia tych kryteriów, zaliczał do kategorii spekulacji. W czasach, gdy granica między inwestowaniem a spekulacją staje się coraz bardziej płynna, warto przypomnieć o podstawowych różnicach oddzielających tych, którzy budują trwałe majątki, od tych, którzy dążą jedynie do szybkich zysków. Bo choć oba podejścia mają swoje miejsce w ekosystemie finansowym, ich cele, narzędzia i ryzyka różnią się fundamentalnie. Inwestor to nie tylko analityk, ale też marzyciel, osoba, która potrafi dostrzec wartość w niedocenionym przedsiębiorstwie, w nieruchomości z potencjałem czy w długoterminowym trendzie technologicznym. Jego decyzje wynikają z dogłębnej analizy fundamentalnej, stanu gospodarki, kondycji przedsiębiorstw oraz perspektyw konkretnych sektorów. Przykładem klasycznego inwestora jest Warren Buffett, który swoją fortunę zbudował dzięki systematycznemu inwestowaniu w niedowartościowane akcje stabilnych spółek, takich jak Coca-Cola, American Express czy Apple. Inwestorzy tacy jak Buffett szukają wartości, a nie chwilowego rozgłosu. W ich świecie najważniejsze są zdrowa struktura finansowa spółki, zdolność do generowania wolnych przepływów pieniężnych, przewaga konkurencyjna i kompetentny zarząd. Kupując akcje, inwestor nabywa nie tylko instrument finansowy, ale w swoim rozumieniu cząstkę realnego biznesu. Dlatego interesuje go również kultura organizacyjna firmy, jej relacje z klientami i otoczeniem. Nie bez znaczenia jest też aspekt psychologiczny. Inwestorzy cechują się dużą odpornością na emocjonalne wahania rynku. Jak mawiał Charlie Munger, wieloletni partner Buffetta, sztuką inwestowania jest siedzenie na rękach. Nie chodzi bowiem o to, by reagować na każdy ruch rynku, lecz o to, by działać tylko wtedy, gdy pojawia się okazja o asymetrycznym profilu ryzyka do zysku. Inwestor to ten, kto wchodzi w relację z aktywem. Kupując akcje, nie widzi jedynie linijki wykresu. Widzi firmę, model biznesowy, potencjał do generowania zysków. Jego zyski pochodzą z dywidend, czyli rzeczywistego udziału w dochodzie przedsiębiorstwa oraz ze wzrostu wartości aktywu, opartego na rzeczywistej poprawie kondycji podmiotu.
Kluczowe słowo to udział. Inwestor jest częścią czegoś większego. Jego kapitał zasila realną gospodarkę. Zysk nie wynika z cudzego błędu czy emocji rynku, ale z dobrze ocenionych fundamentów. To proces powolny, ale oparty na założeniu, że wartość nie jest chwilowym odbiciem lusterka, lecz strukturą, którą da się zbadać, zrozumieć i śledzić w czasie. Reinwestycja to naturalne przedłużenie tej logiki. Inwestor, otrzymawszy dywidendę, niekoniecznie ją konsumuje. Często natomiast wraca z nią na rynek, zwiększając swój udział w aktywach. Zysk nie jest więc punktem końcowym, lecz częścią cyklu. To zysk rozłożony w czasie, wymagający cierpliwości, ale też zdolności do analizy i dyscypliny. Spekulant działa inaczej. Jego relacja z aktywem jest powierzchowna, często wręcz instrumentalna. Nie obchodzi go, czym dane aktywo jest. Ważne, jak się zachowa. Zyskuje dzięki zmianie ceny, nie dzięki wartości. Nie czeka na dywidendę, nie interesuje go strategia firmy, obchodzi go zmienność. Ta niestabilna tkanka rynku, którą można wyczuć, przeczytać lub częściej wyczuć nerwem i odruchem. Czasem działa intuicja, częściej algorytm. Pieniądz jest tu w ruchu, w wiecznym poszukiwaniu przewagi, nawet tej chwilowej. Czy to źle? Niekoniecznie. Spekulacja zapewnia płynność rynkom, ale jej logika nie jest logiką tworzenia. To logika pochodna. Spekulant nie tworzy wartości, korzysta z jej chwilowych zniekształceń. W efekcie jego zysk ma często charakter gry o sumie zerowej. Jeden wygrywa, bo drugi przegrał. Zysk inwestora jest natomiast współzależny z dobrostanem aktywu. Znanym przykładem skutecznego spekulanta jest George Soros, który w 1992 zarobił miliard dolarów, spekulując na spadek wartości funta szterlinga. Przewidział, że Wielka Brytania nie utrzyma kursu swojej waluty w ramach europejskiego mechanizmu kursowego. Gdy funt się załamał, Soros odniósł spektakularny sukces, a jego działania przeszły do historii jako czarna środa. Spekulanci tacy jak on opierają swoje decyzje często na analizie technicznej, trendach cenowych oraz krótkoterminowych zjawiskach rynkowych. Spekulacja nie musi być nierozsądna. Wielu spekulantów operuje z niezwykłą dyscypliną i korzysta z rygorystycznych systemów zarządzania ryzykiem.
Współczesny trading oparty na algorytmach to w istocie forma wysoce zaawansowanej spekulacji. Jednak problem pojawia się wtedy, gdy brak wiedzy, doświadczenia i planu powoduje, że spekulacja staje się emocjonalną grą. Przykładem może być gorączka wokół NFT czy kryptowalut, gdzie wielu inwestorów kierowało się modą, nie rozumiejąc w pełni natury aktywów, w które lokują oszczędności. Niektórzy spekulanci odnoszą sukcesy, lecz wielu traci, często dlatego, że nie mają przewagi informacyjnej ani odpowiedniej psychiki. Historia giełdy zna tysiące przypadków, gdzie zyski jednego tygodnia znikały w ciągu jednego dnia korekty. Spekulant żyje w świecie prawdopodobieństw, nie gwarancji, co czyni jego rzeczywistość ekstremalnie zmienną i stresującą. Jest jeszcze jedna kwestia, którą trzeba poruszyć przy okazji omawiania różnic pomiędzy inwestorem a spekulantem. Chodzi o poziom trudności przy pomnażaniu kapitału. Nie oszukujmy się, nie da się z każdego zrobić inwestora, a co dopiero spekulanta. Nauczenie przeciętnej osoby analizy fundamentalnej z założenia jest możliwe i taka osoba poradzi sobie na rynku, inwestując długoterminowo w spółki, które przeanalizowała. Niestety, jeżeli chodzi o spekulantów, to tutaj ta statystyka będzie znacznie mniej przychylna. Podejrzewam, że na 100 osób ze spekulacji zarabiać będzie maksymalnie kilka. Oczywiście nie od razu. W przypadku spekulanta będziemy mówić o cechach takich jak spryt, wysoka odporność psychiczna, umiejętność szybkiego podejmowania decyzji w warunkach powszechnego strachu i są to cechy kluczowe, bez których nie da się osiągnąć sensownych wyników. Proces nauki w przypadku aktywnego rozgrywania rynku będzie dosyć mocno odbiegał od leniwego stylu inwestora długoterminowego. Analizy fundamentalnej na takim średnio zaawansowanym poziomie można spokojnie nauczyć się w rok czasu. Po tym okresie większość inwestycji średnio rozgarniętej osoby będzie kończyć się sukcesem. Może nie jakimś spektakularnym, ale będzie w stanie sukcesywnie zarabiać. Spekulant będzie potrzebował nawet kilkukrotnie dłuższego stażu, żeby móc nazwać się zyskownym. Często mówi się, że spekulanci mają wyjątkowo dobrą intuicję. Choć czasami nazywana szóstym zmysłem, intuicja nie jest nadnaturalna. To efekt podświadomych procesów bazujących na doświadczeniu i emocjach. W rzeczywistości nie chodzi o to, by deprecjonować spekulacje. Rynek potrzebuje zarówno długoterminowych inwestorów, jak i krótkoterminowych spekulantów.
Obie grupy wnoszą wartość. Jedni zapewniają stabilność i kapitał dla firm, drudzy płynność i szybkość reakcji rynku. Problem zaczyna się wtedy, gdy ktoś działa jak spekulant, sądząc, że inwestuje. Brak samoświadomości prowadzi do błędnych decyzji i strat. Każdy powinien więc odpowiedzieć sobie na pytanie: jaki mam horyzont czasowy? Jaki poziom ryzyka jestem w stanie zaakceptować? Czy jestem gotów poświęcić czas na analizę, czy liczę na szczęście i intuicję? Jak pisał Graham, najważniejszym kryterium odróżniającym inwestora od spekulanta nie jest sama natura instrumentów finansowych, ale podejście do ryzyka i sposób podejmowania decyzji. W świecie pełnym pokus szybkiego zysku warto pamiętać, że trwałe bogactwo nie powstaje impulsywnie, lecz wynika z przemyślanych decyzji, które czas zamienia w rzeczywistą i trwałą wartość. To już wszystko. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Na razie.